Czas ciężkiej pracy nadszedł. Bardzo ciężko pracujecie, ale karta jest bardzo ładna, więc ta praca daje także duże owoce. Ale tej pracy jest tak dużo, że całkowicie zapominacie o sobie, o swoim wnętrzu, swoich potrzebach, o swojej duchowości. Tego nie ma. Po prostu bardzo ciężko pracujecie. Pojawia się jakaś nowa umowa, kontrakt biznesowy, umowa o pracę, nowa praca, awans, jakiś bardzo korzystny dla was kontrakt. Jakby ktoś zauważył waszą ciężką pracę i zaproponował coś lepszego. Będziecie uwalniać się od starych przekonań, zasad, być może lęku, żeby podjąć się nowego stanowiska albo żeby zmienić pracę na lepszą. Wy się uwolnicie. Uwolnicie od tych przekonań umysłu. Wasze stare zajęcie nie było pozytywne. To była gra odwrócona szachownica. Bardzo dużo egoistów. Ludzie grali przeciwko sobie, na niekorzyść drugiego człowieka. Każdy chciał tam odnieść sukces. Ta praca zmuszała ludzi do złych postaw względem siebie. Wy to zrozumieliście, to negatywne środowisko i tę pracę opuszczacie. Więc wy uwolniliście się z takiego przekonania, że musicie trwać w tej starej pracy. Bo musicie, bo tak trzeba. Trzeba cierpieć, trzeba się męczyć. Wierzyliście w to. Ale w końcu uwalniacie się. Pojawia się jesień, czyli czas takiego zatrzymania, może smutku, tęsknoty, takiego braku chęci do życia. Ale to będzie tylko chwilowy smutek za dawnym zajęciem, chwilowe wątpliwości, ponieważ w sercu piramidy i to nad Arką Przymierza pojawia się kolejna piękna karta. Zostaliście wybrani, co pokazała już karta poniżej. Do nowej misji, nowego zadania jest nauczyciel i was uczy nowych umiejętności.
Uczycie się czegoś nowego i to będzie związane z tym nowym zajęciem, z nową pracą. Będziecie robić coś, czego do tej pory nie robiliście. I to jest wyższy poziom. Będziecie robić coś bardziej ważnego, ambitnego. Popatrzcie, pojawia się karta wiedzy, umiejętności, wiedza. To będziecie zdobywać. Jest tutaj karta czasu. Klepsydra jest pełna. Nie stresujcie się tym nowym zajęciem, nie stresujcie się tym, że musicie uczyć się wiedzy, umiejętności. Dajcie sobie czas. Klepsydra dopiero zaczyna go odmierzać. Nigdzie się nie spieszycie. Nowa praca będzie dla Was bardzo korzystna. W spokoju uczcie się nowego zajęcia i pozbądźcie się przekonania waszego ziemskiego ego umysłu, że musicie trwać na siłę w starym zakładzie pracy, który was wykorzystuje, nie szanuje i środowisko w nim jest dla was niekorzystne, wcale tam nie musicie trwać. Ale nowa propozycja pracy, nowa umowa przyjdzie do was z zewnątrz.